Cześć, witajcie, przed Wami orzeszki ziemne, inaczej fistaszki. Mamy wrzesień, a one jeszcze kwitną. Przeważnie to lipiec, sierpień, a tu teraz coś im się pomyliło. Kwitły oczywiście wcześniej, ale teraz jeszcze zaczynają kwitnąć, no nie wiem, coś dziwnego. <laughs> Trochę późnowo kwitną. Choć już kwitły, tak jak mówię. Pójdą do szklarni najwyżej. W każdym roku coś tam zawsze było, jakieś orzeszki ziemne wysiane wiosną z nasion. Kwiatuchy mają takie żółte. A na owocki będziemy musieli poczekać do później jesieni. Październik, listopad, do pierwszych przymrozków. Orzeszki ziemne. Fistaszki inaczej. Jeden takim minusem jest to, że lubią nornicy strasznie orzeszki i liście. Kiedyś raz tak wsadziłem do gruntu i wszystko ściachały. Ani liści nie było, ani owoców, niczego. Wszystko zjadły, więc teraz w donicach trzymam. Także warto uprawiać egzotyki. Orzeszki ziemne. O, tu nawet orzeszka wyrzucił. <laughs> Sadzonkę wyrzuciła na, na wierzch. Także warto uprawiać. Fajnie wygląda. Fajne liście ma. No i smakuje jak w sklepie. Po zbiorze trzeba je wysuszyć, żeby były suche i wtedy możemy konsumować orzeszki ziemne. Dałem je tutaj obok papryk, niech się sobie siedzą i niech dojrzewają. Mają jeszcze czas, cały wrzesień. Dzisiaj mamy trzeci wrzesień bodajże, czy drugi.